Siema widzowie, nie nagrywałem na tym kanale ponad 3 miesiące. Było to spowodowane szkołą i moim lenistwem. I chciałem wrócić na ten kanał i ogłaszam wielki powrót. I chcę wam powiedzieć, że chcę tworzyć już nowy content, lepszy, który nagrywałem kiedyś i to się bardzo przyjęło, czyli gry. Będę nagrywał różne gry i najbardziej bym teraz nagrywał Star Wars The Complete Saga, bo mnie wciągnęła ta gra. I bym nagrał kilka gierek, jak to gram. Ale też by się znalazły inne gierki, abyście napisali na komentarzu. Więc ogłaszam wielki powrót. <clears throat> I nie wiem, zostawcie łapkę, suba. A, i jeszcze bym wrócił z contentem komentarii, czyli bym komentował różne filmy. By tak było. Ale bym już musiał stworzyć inny kanał, bo na tym chcę już skupiać się na grier. I może na jakichś shortsach, ale bardziej na długich filmach niż na shortsach. Jest to spowodowane, dlaczego zmieniam content. Po prostu ten content, który nagrywam, no się nie przyjął i no dlatego chcę to. No i to by było na tyle. I widzimy się albo dzisiaj jeszcze z odcineczkiem kolejnym lub jutro. Chociaż jutro by był odcinek taki vlogmas z tego poniedziałku. Prędzej. No może dzisiaj wlecieć. Dobra, to nara.